O, siemanko, witam Was bardzo serdecznie i na wstępie chciałbym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za tak tłumne wzięcie udziału w naszym konkursie na mem miesiąca, który to był organizowany na naszej grupie na Facebooku Garaż Wheel with It, do której link znajdziecie w opisie. W konkursie do wygrania są trzy spośród naszych limitowanych koszulek, a więc ja przystępuję do oglądania wyselekcjonowanych przez Mateusza, który stoi za kamerą, memów, ponieważ starałem się ich, bardzo się starałem ich nie oglądać, a więc zaczynamy. Dobra, także jako że tutaj Mateusz mi zrobił screeny, ile jest tych memów, ile wybrałeś? dwudziestu siedmiu memów i to są po-, podobno najlepsze, więc ja nawet nie wiem, ile ich tam było sumarycznie. Sam się aż naprawdę <laughs> boję, co wy tutaj stworzyliście. No ale dobra, otwieram pierwszy plik. Mem miesiąca lipiec jest trzech koksów na siłowni <clears throat> młodą studentkę. No, widzę, że lajków nazbierało całkiem sporo. Każdy pewnie skumał, o co chodzi. Troszkę wulgarne, ale ze smakiem szanuję. Przechodzimy dalej. O, tutaj widzę, że coś wykorzystane z naszego filmu z Motoshow z Kicksterem. Kiedy dyrektorka kazała wam podać sobie ręce na zgodę, ale oboje wiecie, że spór o Omegę C skończy się za garażami. No w sumie, w sumie w punkt. Tutaj twarze takie... Ja wyglądam, jakbym był trochę zły na Kickstera, Kickster wygląda, jakby był taki... No jest to, najłagodniej ubierając to w słowa, to jest taka kamienna twarz. Także też, też spoko. Kolejny mem od Jaśka z naszego filmu o Alfie, Oskar, mówiący: Andrzejku, nie denerwuj się, to się wyklepie. No, nie widać za bardzo kontekstu, nie widać tego, jak Alfa jest poobijana, ale, ale też całkiem, całkiem zabawne w formie komiksowej. Co dalej? Andrzej zrobił: laska pojawia się na siłowni. Wszyscy <laughs> faceci. A to akurat całkiem zabawne. To mi się podoba. <laughs> Że się tak prężą i robią dziwne rzeczy. No, zabawne. To mi się naprawdę podoba. Okej. Kolejny Oskar. Stary grunt, że mamy budę z R osiem. Jak podjedziemy na spota, to nie będą zaglądać pod klapę. No, w sumie całkiem trafne. A, jeszcze to... A, bo tutaj jest, kurde, nie zauważyłem. jeden dziewięć T D I tam jest wrzucone do Calibry. Good one, good one. Calibra dwa tysiące dwieście koni. <laughs> Szymon, wstawaj, zesrałeś się. No, śmieszne. Co dalej? Aleksander. Zrób takie zdjęcie, żeby wiedziała, co straciła. No, to mi przypomina takiego jednego mojego kumpla, który lubi się lansować samochodami, które mu się gdzieś tam przewijają. Nie będę wymieniał z imienia, ale generalnie, powiedzmy, podejście do życia trafne na pewno w przypadku niektórych osobników stąpających po naszej ziemi. Dalej, mem od Szymona. Kiedy chcesz zaimponić?
<laughs> Krzysiek wy-, wynoszący oponę po prostu na szczyt ekranu. No całkiem śmieszne. Aczkolwiek bardziej, bardziej niż sam mem chyba mnie tutaj bawi ta poza Krzyśka. Dominik. Kiedy widzisz spoiler w Tico? No, przypominam sobie, to jest kadr z odcinka o najbrzydszych samochodach. Dwa palce, Twixik. No, zdecydowanie. Myślę, że w większości przypadków jest to trafna reakcja. Dalej. Szymon Stencel. What you see versus what she sees. No, myślę, że każdy <laughs> wie, o co chodzi, ale to jest tak, tak głupie, tak głupie, że aż śmieszne. Okej, dalej mamy od Michała Zielonki. Top Gear, nie. Wheel with it, tak. To może średnie w skali śmieszności, a przynajmniej mam nadzieję, że to nie miało być śmieszne, a miało być takim troszeczkę komplementem. Szanuję, bardzo mi miło. Dawid Jamnik. Ogólnie projekt dobry, ale pod koniec ktoś polał amareny. Lano Supra. <laughs> Co to jest? Co to jest w ogóle?
Spoko fura, o co ci chodzi?
Bardzo ładna. I jeszcze ja tam stojący, coś tłumaczący. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy Dawid sam zrobiłeś ten fotomontaż, ale jeżeli tak, to naprawdę propsy. Kolejny memik od Miłosza. Alfa Romeo Giulia nie. Alfa sto czterdzieści sześć screen z naszego Instagrama, kiedy Alfa... Nie będę mówił co, bo to zobaczycie dopiero na filmie, ale fajne, też mi się podoba. Następne. Dominik Domin Hałada. Skomplikowana nazwa, dobra, co mamy? Mamy zdjęcie popisówkowe. Chłopaki, weekend był za mocny. Aha, bo tu w garażu. I tutaj jakiś Golf czwórka z jakimiś, kurde, dwoma intercoolerami, jakiś szalony projekcik, no. No generalnie fajnie by było, gdybyśmy z chłopakami mogli sobie pogrzebać i porobić takie projekciki wspólnie. Na pewno, jeżeli byśmy coś takiego stworzyli, nie omieszkalibyśmy poinformować Was o tym na naszym filmie. Kolejny mem od Norberta. Kiedy jeden z waszych ziomków jako pierwszy zda prawko i pożyczy furkę, furkę od starego. No i czterech chłopa dookoła auta, jeden w środku. To, to kurczę jest mega traf-, trafne, jeżeli się tak przypomni swoje lata młodości. No. Norbert, good job. Kolejny mem od Kamila. Ja stojący na tle R S pięć. Ten moment, kiedy odwiedzasz przyjaciół po powrocie z pracy w Niemczech. R S pięć, Jack Daniels w jednej ręce, w drugiej jeszcze worek z Eurasami. No, fajnie. To musiałaby to być naprawdę jakaś dobrze płatna praca w tych Niemczech. Myślę, żeby wrócić z R S pięć, ale jeżeli ktoś z Was pracuje w Niemczech, to tego właśnie życzę. Enzo Ferrari po przegraniu wyścigu Le Mans z drużyną Forda tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć koloryzowane. I moja twarz skrzywiona z naszej sesji koszulkowej. Fajne, podoba mi się. Kurde, ale widzę, że dużo lajków, dużo komentarzy. Także Felix Skrzyt tutaj, hmm, widzę, że nie tylko ode mnie, ale również od innych członków grupy zebrał propsiki. Dalej, Aleksander Pomoryn. A, ja robiący sobie zdjęcie na tle Mustanga, szybko zanim właściciel wróci.
No, generalnie postawa, której nie pochwalam, nie pochwalam zwłaszcza takiego opierania się o samochody, ale nie, tutaj generalnie mieliśmy zgodę na obfotografowanie Mustanga, także nie, nie, nie siadałem na, na całkowicie cudzym, obcym aucie. Dalej, mem od Damiana. Nie widzę jeszcze co jest, ale widzę, że ponad sto lajków, także spoko. Tutaj jakaś pani z mini i czymś dziwnym przyklejonym do maski tego miniaka. Aha, i ja znowu z tą miną siedzący. Tak, tak. Nieładnie się tak śmiać tutaj z prowadzącego. Ale w sumie no, przypuszczam, że mina <laughs> mogłaby być mniej więcej taka w takiej sytuacji. Aczkolwiek no, poziom humoru <clears throat> no, określiłbym jako ciężki. Miesiąca, no, widzę, że też ponad sto lajków. E, o, scena z recenzji Mercedesa C sześćdziesiąt trzy S A M G, ja i Aga, dziewczyna Mateusza, który stoi za kamerą, podpis Fake Taxi. Z tego się nie możemy śmiać tutaj, bo Mateusz mnie pobije. I z tego co widzę, czas na ostatniego mema. Mem od Maćka Turonia. Pytaniem, czy się nada. Koła silnik, wsiadam, jadę, błoto, woda, adrenalina, <laughs> taka sytuacja. A też w sumie dobre nawiązanie do, do filmu, takie słowa, klucze porozrzucane w sposób chaotyczny. Podoba mi się. Dobra, przeglądnąłem wszystkie memy, musicie mi dać jeszcze chwilkę na zastanowienie się i będę ogłaszał oficjalny werdykt. Ok, a więc ja już podjąłem swoją decyzję, wybrałem trzech szczęśliwców, którzy wygrają nasze limitowane koszulki i uwaga, na pierwszym miejscu ląduje Andrzej Ostromecki ze swoim memem na temat laski pojawiającej się na siłowni i nas w garażu. Zdjęcie zresztą stanowiące zdjęcie w tle na naszej grupie na Facebooku, robiące te wszystkie dziwne pozy. To mi się naprawdę spodobało. Także brawo Andrzej, czekamy na informacje od Ciebie na fejsie, jaką koszulkę wybierasz, ponieważ to Ty masz pierwszeństwo wyboru jednej z trzech i napisz nam też swój rozmiar. No i adres, żebyśmy wiedzieli, gdzie ją wysłać. Natomiast drugie miejsce dla Tymona Grzywacza. Za mem z ze mną i z Kicksterem podającymi sobie ręce na zgodę, żeby załagodzić spór o Omegę C. Tymon, do Ciebie ta sama sprawa. Wyślij nam swoje dane do wysyłki na Facebooku. Wybierzesz jedną z dwóch koszulek, ponieważ pierwszą wybierze Andrzej. No i podaj nam też swój rozmiar. Trzecie miejsce w naszym konkursie na mem miesiąca w lipcu ląduje natomiast u Miłosza Młyńczyka. Za mem z kalibrą dwa tysiące dwieście koni i mną <laughs> śpiącym w łóżku i krzyczącym do mnie jakimś kolegą: Szymon, wstawaj, zesrałeś się. Bardzo mnie bawi to zdjęcie. Też całkiem zabawne. Tutaj dokładnie ta sama sytuacja. Prosimy o rozmiar, prosimy o dane do wysyłki. No i ty, Miłosz, dostaniesz jedną z trzech koszulek, które pozostaną tak naprawdę do wyboru, bo jak pewnie wiecie, mamy trzy wzory koszulek, no i te właśnie jakby będziecie sobie mogli po kolei powybierać. A więc oto mamy trzech zwycięzców z lipca. Natomiast pamiętajcie, że oczywiście w sierpniu również będziemy organizować konkurs, a więc zachęcamy, abyście byli aktywni w naszej grupie na Facebooku. Być może jakieś konkursy pojawią się również na Instagramie, także wpadajcie również na naszego Instagrama. No i tym samym bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się troszeczkę uśmialiście przeglądając te memy. Zachęcam do kreatywności w przyszłości i do zobaczenia.